Witamy Państwa w kolejnym odcinku naszego katalogu. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony pielęgnacji, ochronie i koloryzacji ust. Kredki ochronne Safira pełnią rolę ochronno-odżywczą w każdych warunkach atmosferycznych przez cały rok poprzez potrójne ich działanie. Chronią czerwień wargową przed niekorzystnym wpływem czynników atmosferycznych, chronią wargi przed szkodliwym promieniowaniem UV, działają odżywczo na śluzówkę warg. Kredka ochronna z filtrem UV, bez zawartości barwnika kosmetycznego, nie powoduje zabarwienia warg. Opalizująca kredka ochronna do ust z filtrem UV z dodatkiem bardzo drobnej perły kosmetycznej, dodającej po nałożeniu kredki na wargi efekt opalizujący o różowym odcieniu. Pomadki do ust Safira to doskonała ochrona i regeneracja Twoich ust. Powstały na bazie znakomitej jakości oryginalnych francuskich komponentów. Zawierają olej z makadamii, karoten i witaminy. Subtelne kolory podkreślają naturalne piękno ust na długo. Dostępny w 10 kolorach. Dziękujemy Państwu za uwagę. Więcej informacji na temat tych produktów znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej www.safira.pl, jak również na Facebooku i kanale firmowym YouTube. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.